Dzień dobry Państwu. Poproszono mnie o kilka słów refleksji dotyczącej współczesnej konsumpcji. Pierwsze pytanie dotyczyło tego, czym jest konsumpcja, zwłaszcza ta konsumpcja współczesna. Najprostsza odpowiedź jest taka, że konsumpcja jest to zaspokojenie, czy proces zaspokajania naszych potrzeb. No ale współczesna konsumpcja często wychodzi poza tą definicję, dlatego że okazuje się, że te potrzeby nasze są często pobudzane po to, żeby je następnie zaspokajać właśnie tą konsumpcją. Czyli cały marketing pracuje na to, by przekonać nas, że pewne towary czy pewne usługi są po prostu niezbędne do naszego szczęścia. Mamy do czynienia z tak zwaną gospodarką nadmiaru, czyli produkujemy więcej niż obiektywnie możemy zużyć. Skoro produkujemy więcej, to istnieje potrzeba przekonania nas, że my nie potrzebujemy po prostu tychże towarów. I kilka przykładów. Na przykład do szczęścia potrzebny nam jest suplement diety w postaci jakiegoś preparatu, który ma nam dostarczać oczywiście jakichś związków, które obiektywnie rzecz biorąc słabiej się wchłaniają w naszym organizmie niż związki pochodzące z naturalnych produktów, np. z czekolady czy orzechów. Więc zamiast jeść smaczną czekoladę i smaczne orzechy, spożywamy nie całkiem dobre suplementy diety, bo jesteśmy przekonani do tego, że to jest oczywiście lepsze. Czyli raczej odeszliśmy od tego, żeby dostarczać do swojego organizmu niezbędne elementy w postaci zróżnicowanej, dobrze dobranej, zbilansowanej żywności. Natomiast uważamy, że lepiej to sztucznie zapewniać właśnie takimi suplementami diety. To jest taki przykład wygenerowania potrzeby, która jest obiektywnie rzecz biorąc oczywiście nie jest niezbędna do naszego szczęścia. Podobnie jest z samochodami, które zazwyczaj są za duże, przewymiarowane w stosunku do naszych potrzeb. Podobnie jest oczywiście z odzieżą, której mamy generalnie za dużo w stosunku do naszych potrzeb i dalej nie mamy w co się ubrać, jak oczywiście udajemy się na jakąś imprezę. Więc ta cecha współczesnej gospodarki jest taka, że to jest gospodarka nadmiaru i w związku z tym jest to gospodarka nadmiernej konsumpcji, zużywającej oczywiście zbyt dużo zasobów. Bo teraz drugie pytanie, jakie są efekty tejże właśnie konsumpcji? To jest to, że zużywamy po prostu tych zasobów bardzo dużo. I dopóki oczywiście dotyczyło to grupy krajów wysoko rozwiniętych, to można powiedzieć, że zasobów na planecie starczałoby oczywiście tą konsumpcję zaspokoić. No ale dobrze, ale teraz skoro się rozwija cała grupa krajów właśnie tych mniej rozwiniętych, ale one mają też swoją aspirację i no dlaczegoż by nie miały dołączać do tej grupy, w której my też się znajdujemy, no to się okazuje, że i trzech planet by było za mało, żebyśmy po prostu zapewnili te zasoby do właśnie tej zwiększonej konsumpcji. Tu jeszcze chciałbym poruszyć jeden wątek, że nie tylko marketingowcy, czyli nie tylko przedsiębiorstwa, które produkują <clears throat> i wymyślają, co by zrobić, żebyśmy <clears throat> poczuli pożądanie do pewnych towarów, <clears throat> bo oni oczywiście chcą to sprzedać, ale też z punktu widzenia gospodarki, nie wiem, państwa czy banku centralnego <clears throat> istnieje dość duże zainteresowanie pobudzaniem naszej konsumpcji. Dlaczego? Dlatego, że im wyższa konsumpcja prywatna, tym większa sprzedaż. Jak większa sprzedaż, to i większa produkcja. Jak większa produkcja, to i więcej miejsc pracy. Jak więcej miejsc pracy, no to generalnie rzecz biorąc gospodarka się rozwija. Czyli to jest taki zaklęty krąg, który powoduje, że też i politycy są zainteresowani tym, żeby ta konsumpcja rosła. I co wtedy robią? No, dostarczają nam strumienie pieniędzy, nawet te dodrukowywane, po to, żeby pobudzać właśnie ten rozwój gospodarczy. Więc konsumpcja ma tutaj różne role, ale teraz tak schodząc na ten poziom lokalny, pojawia się pytanie, co taki zwykły mieszkaniec może zrobić. Czyli mieszkaniec małej miejscowości Czy ma wpływ na tą sytuację, czy nie? Czy on może w jakiś sposób kształtować model konsumpcyjny? No, tu można przywołać maksymę Mahatmy Gandhiego, który mówił, że jeżeli oczywiście nie możesz zmienić ziemi, no bo jednostka jest za słaba na to, żeby mieć wpływ globalny, tak? Jeżeli nie możesz zmienić ziemi, no to zacznij od siebie. Tak? Inaczej też można to postrzegać, że nie ma takiej szansy, żebyś ty zmienił ziemię, nie zmieniając najpierw siebie. Zacznij od siebie. Czyli masz wpływ, dlatego że jeżeli takich osób będzie więcej, to przedsiębiorstwa od razu zauważą zmianę nastroju, zmianę podejścia do konsumpcji i będą chciały oczywiście pod to się podporządkować. Także jesteśmy panami sytuacji, chociaż czasami nasza świadomość jest tutaj bombardowana z zewnątrz różnymi informacjami i my temu ulegamy. Więc zmieniając oczywiście nasz model konsumpcji, możemy przyczynić się do tego, że za tym pójdzie zmiana też podejścia producentów, a zatem to też może wpłynąć na globalną sytuację w postaci chociażby zmniejszonych zasobów. Kim jest taki odpowiedzialny konsument? Jakie wybory powinien podejmować? I to może opowiem na przykładzie żywności. Tak? Często jest tak, że kupujemy śliwki w supermarkecie, nie mając zupełnie świadomości, że one pochodzą z Peru. Tak? Bo to jest konkretna akurat sytuacja. I teraz oczywiście te śliwki są bardzo dobre, nam smakują, ale my nie wiemy, że one pokonały aż taką drogę. Ileż trzeba było nakładów energii do tego, żeby z Ameryki Południowej przewieźć te śliwki do nas. Więc jakie tutaj jest wyjście z tej sytuacji, czyli jakie wybory powinniśmy podejmować? Znaczy, przede wszystkim powinniśmy się interesować właśnie pochodzeniem tych towarów i powinniśmy jednak wybierać te towary, które po pierwsze są lokalne, czyli właśnie nie pokonują chociażby tak wielkiej odległości, tak wielkiej drogi, bo to nie tylko nakład energii do przewiezienia, ale też i zwróćmy uwagę, konieczność środków konserwujących, które spowodują, że te śliwki w tym transporcie na przykład na tak wielkie odległości się nie zepsują. Więc mamy tutaj odpowiedź, że one muszą być jakoś na przykład konserwowane. Natomiast jeżeli spożywamy lokalną żywność wiadomego pochodzenia, no to skracamy te łańcuchy dostaw, które jednocześnie no, powodują mniejsze zużycie zasobów. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, żebyśmy kupowali te na przykład warzywa, które są sezonowe, tak? Które no, występują tylko i wyłącznie w tym okresie, kiedy to się u nas rodzi. No, truskawki zazwyczaj w Polsce są w czerwcu. No, nawet tak nietrwałą jagodę w tej chwili możemy nabyć oczywiście przez cały rok w sklepach, tylko że no właśnie to jest przywieziona jagoda gdzieś tam na przykład z półkuli południowej, bo wtedy tam się truskawki rodzą. No i my w zimie cieszymy się oczywiście tym smakiem, nie mając właśnie świadomości, jakie zasoby zostały zużyte do tego, żeby ta truskawka do nas przyjechała. Czyli jeszcze raz, jeżeli mówimy o odpowiedzialności konsumenta i mówimy o przykładzie żywności, to wybieramy tą żywność, która jest lokalna i jednocześnie jest sezonowa. Powinniśmy się tym po prostu interesować, dociekać, tak, skąd ta żywność pochodzi, no i decydować się oczywiście na to, co w danym momencie się produkuje, w danym momencie się rodzi. No i teraz jaki produkt może być właśnie nazwany odpowiedzialnym? Tak? Czyli jak my też mamy robić odpowiedzialne zakupy. No więc po pierwsze, no, żywność wiadomego pochodzenia bez użycia na przykład pestycydów czy herbicydów. To jest, no, akurat trzymamy się tej żywności. To jest taki świadomy wybór. Natomiast no, świadomy wybór też może być podejmowany w zakresie chociażby zakupów odzieży. Jeżeli będziemy dociekać do tego, w jakich warunkach ta odzież była produkowana, czy pracownicy, którzy produkowali tą odzież, byli zatrudnieni w godnych warunkach i otrzymywali godne pensje. To oczywiście nie jest łatwe, ale jeżeli my będziemy dokonywać takich wyborów, to natychmiast, to już co mówiłem wcześniej, producenci będą próbowali jednak spełniać nasze oczekiwania i będą pokazywać, że będą się chwalić wręcz właśnie, tak, że ta bluzka została wyprodukowana w takim i w takim zakładzie w tym i tym kraju, gdzie no oczywiście Możemy sprawdzić, czy pracownicy no, mieli godne warunki. Więc reasumując, sprawa nie jest prosta, bo jesteśmy poddawani jednak zewnętrznej presji do tego, żebyśmy kupowali więcej i więcej. Jeżeli uwierzymy, że to jest nasze szczęście, czyli szczęście w posiadaniu, no to oczywiście bardzo trudno nam będzie zmienić te nawyki, będzie trudno nam przekształcić się w tego świadomego konsumenta czy odpowiedzialnego konsumenta, ale jeżeli nam się to uda, to zaczynając oczywiście od siebie, czyli od jednostkowych przypadków, zauważymy bardzo szybko zmianę preferencji na rynku i próby spełniania jakby tych, czy wpisywania się w ten trend także i producentów. Więc oczywiście zachęcam do tego, bo to jest też taka przygoda, żeby być świadomym konsumentem, żeby dociekać, co skąd pochodzi. Ręczę Państwu oczywiście, że wtedy odkryjemy bardzo wiele takich rzeczy, których nie byliśmy zupełnie świadomi, a jak je odkryjemy, to potem będziemy mieć dodatkową motywację do tego, by jednak zwracać większą uwagę na to, co nabywamy i na to, czy faktycznie jest to nam niezbędne, jak to się mówi, do szczęścia.